Ale ten dzień dzisiejszy jest wspaniały, aż mam ochotę wejść do tej wody i popływać sobie. I właśnie tak zrobię, będę teraz pływał cały dzień, bo tak jest mega ciepło.
Dym, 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 dym.
Ej. O nie, w tej wodzie jest mega straszny rekin, który chce mnie pożreć. Zostaw mnie, rekinie, w spokoju.
Chodź, zjem cię, dzieciaczku, będzie fajnie.
Nie ma takiej opcji, ja stąd uciekam, nie będę pływał w takiej wodzie, gdzie jest straszny rekin.
<laughs> Didi, jesteś takim lamusem, wystraszyłeś się jak dziewczynka.
Ja nie mogę, ten rekin prawie mnie całego zjadł. Nie mogę się doczekać, żeby opowiedzieć to wszystko Szarkiemu, bo to było mega przerażające. Szarki, Szarki, nie uwierzysz, co się stało. Prawie mnie pożarł cały taki wielki rekin.
To rekin, ale czadersko, Didi, mega chciałbym go spotkać, pokaż mi, gdzie on jest.
Nie ma takiej opcji, ja tam nie wracam i ci nie pokażę tego rekina, nie zgadzam się na to. A Szarki, skoro mnie ten rekin prawie pożarł, to jakim ty byś chciał zostać zwierzęciem morskim takim strasznym?
Didi, ja bym chciał zostać rekinem, to moje marzenie. I Didi, najlepsze jest to, że mógłbym zostać nawet w tym momencie nim.
Jakim cudem ty, Szarki, chcesz zostać w tym momencie rekinem? Za dużo się bajek chyba naoglądałeś, bo to jest niemożliwe.
No to chodź, ja ci mogę to pokazać w tym momencie.
No dobra, to chodźmy lepiej do wody i zaprezentuj mi to, jak się zamieniasz w sekundę w rekina.
No to Didi, zobacz na to. Patrz, teraz wejdę do tej wody i zaraz zamienię się w rekina. <laughs>
O nie, jak ty to zrobiłeś, że Ej, chwila, czy to ty mnie przed chwilą straszyłeś na tej plaży i chciałeś mnie zjeść?
Tak, to byłem ja, Didi. Ale wiesz co, jak jestem tym rekinem, to dalej mam ochotę cię zjeść.
Zostaw mnie, nie podchodź do mnie, ty krwiożercza bestio morska!
Masz, Didi, szczęście, że nie potrafię chodzić po lądzie.
Szarki, trochę ci zazdroszczę tego, że jesteś tym rekinem. Jak ty zdobyłeś taką umiejętność? Pochwal się, bo też chcę.
Didi, musisz iść do doktorka, on ci wszystko powie, ale nigdy nie będziesz potężniejszy niż ja.
Zakład, że zaraz będę potężniejszy. Właśnie w tej chwili, bo idę do doktorka. Doktorku, doktorku, mam do ciebie wielką prośbę w tej chwili. Proszę, powiedz mi, że masz jakąś miksturę z potworami morskimi.
Pewnie, że mam, znaczy nie mam, trzeba ją zrobić, ale za to mogę ci powiedzieć, jakie tutaj są do wyboru. Niech tylko zerknę w swoich książkach. No to tak, jest El Gran Maja, rekin został już wykorzystany. Jest mega straszny catnap, jest też zwykły catnap. Wow, nie wierzę, tutaj jest Dog Day. Ha, zapomniałem o nim. A i słuchaj, jest jeszcze, gdzie on tu był? Blue!
Czekaj, czekaj, wymieniłeś mi strasznie dużo potworów, a tylko dwa morskie, w sumie trzy, ale Szarki zabrał jednego. To ja wybiorę w takim bądź razie Bloopa, chcę zostać Bloopem.
No to trzeba zdobyć składniki, ale na początek musisz dowiedzieć się i obejrzeć filmik, może być z przyjacielem, o ewolucji Bloopa.
A jest to mega straszny filmik, bo nie wiem, czy brać Szarkiego ze sobą, czy nie.
Nie, to nie jest straszny filmik.
A to wezmę Szarkiego, bo by się nie zgodził wtedy na to, a tak to się zgodzi. Szarki, chcesz zobaczyć ze mną jeden pewny filmik w kinie, bo potrzebuję, żeby doktorek zrobił mi miksturę.
No, jestem ciekaw w sumie tego filmiku, a poza tym dawno nie byłem w kinie, to chodźmy.
Na razie Bloop wyglądał tak na stage 1.
El Gran Maja Didi. O, jaki słodki blupik, ej, on wygląda jak taka rybka. Ej, a tam ile jest Didi ten wzrostu, bo nie widzę.
1,5 metra, jak nie widzisz. Ej, to jest dużo.
A faktycznie, 1,5 metra. 2,5
Metra, jaki mały! <laughs> Haha, jest. A nie, jestem od niego niższy.
Ej, to jest 3-metrowy bloop? Ej, niemożliwe, bo to jest fajne, bo to jest porównanie do jakichś, wiesz, przedmiotów, na przykład łódź podwodna.
Dobra, Didi, ale rozumiesz, że to nie ma sensu, bo Bloop jest i tak mniejszy od El Gran Maja, poza tym 3 metry to jest mało.
Jak ten ma już 51 metrów, to co to jest niby za mało?
No Didi, oni są mega lamusami.
Już 81 metrów, ten ma ile? 100 pewnie. Nie, 90 tylko.
Nie, 90 metrów, <laughs> haha! I on chce rywalizować z El Gran Mają, co za dób.
Poczekaj, to jest dopiero stage który? Zaraz ci powiem. Stage 13, więc chill. On ma dopiero 115 metrów ten bloop.
To nie ma sensu, Didi, bo tych stage'y będzie ile? Z 17 maksymalnie.
Nieprawda, bo już jest stage 15 i ona ma 200 metrów prawie.
Co? Nie gadaj, nie, to nie może być, nie, to nie będzie większe niż El Gran Maja, nie ma takiej opcji.
Musi to być większy niż El Gran Maja, bo wierzę w Bloopa, że będzie większy od El Gran Mai. To jest stage 18, ma już 230 metrów Bloop. O, chociaż czekaj. 250 metrów.
250! Ja nie mogę, on wygląda jak rekin.
No!
Rekiny mają z 3 metry, Didi. Ty to widzisz?
No, więc ty byłbyś dla niego wykałaczką. Dobra, 273 metry. Ej, on zaczyna wyglądać jak Bloop, a jest taki mniejszy od tej El Gran Mai.
Didi, ale ja nie chcę być wykałaczką dla Bloopa.
Ale będziesz, bo taki mały jesteś. Bloop ma na stage'u 23 tylko 300 metrów, to jest dwa razy mniejszy do El Gran Mai.
Jaki lamus!
No to trochę tak, myślałem, że jest większy. Doktorku, obejrzałem z Szarkiem cały ten filmik i zgadzam się, mogę zostać tym blupem. Trochę dziwnie wygląda jakby młody, ale na starość wygląda mega strasznie.
No to fajnie, potrzebowałbym ryby, tej co trzymam w ręce i takiej oto morskiej wody. A no i trzeci składnik, miksturę X, ale jej akurat nie mam, ale jak chcesz, możesz to ode mnie kupić.
Ej, chwila, powiedziałeś przed chwilą, że muszę sam je zdobyć, a teraz mi pokazujesz, że masz je w ręce, chociaż ich nie masz.
No mam, zobacz.
No i za ile mam niby odkupić tą rybę i te wiadro z wodą?
No, będziesz mi wisiał taką mega dużą przysługę.
No jaką niby przysługę ci mam wisieć? No dobra, może zrobimy tak, że jak widzowie zostawią teraz łapkę w górę, to dasz mi rybę, a jak zostawiam suba, to dasz mi wodę.
No dobra, to w sumie nawet jest niezły pomysł.
Dlatego widzowie teraz strzelajcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby doktorek mi dał te składniki, żeby mógł zostać wielkim, strasznym blupem. Co, sprawdzisz sobie na telefoniku, czy zostawili, czy ufasz widzom?
Wydaje mi się, że zostawili, no to trzymaj w takim razie, bo suba pewnie też już zostawili.
No dobra, to ja idę teraz szukać kolejnych składników, w sumie został ostatni. Ej, przypomnij, jak się nazywa ten ostatni składnik?
Mikstura X!
No i skąd ja mu wezmę miksturę X? Przecież to pewnie jakaś toksyna jest straszna i skąd ja ją mam zdobyć? Chwila! Czy przypadkiem Infected Sky i Infected Water nie mają takiej swojej mikstury? Chyba tak, idę zobaczyć do portu morskiego. Zobaczcie, w tym porcie morskim jest chyba Infected Water. Muszę do niego pójść i poprosić, żeby mi dał tą miksturę. Infected Water słyszałem i pamiętam, że kiedyś przewoziłeś bardzo wielkie toksyny tutaj i przez to zostałeś potworem.
No i co z tego? Wypadł stąd.
No ale ja też chcę zostać potworem morskim i potrzebuję jednej twojej miksturki.
Jakiej ty potrzebujesz niby mojej miksturki? Nic ci nie dam, odejdź stąd, dzieciaku.
No proszę, jak zostanę potworem morskim, to obiecuję ci, że żaden potwór morski ciebie nie zaatakuje, bo będę ich królem.
O, to w sumie w porządku.
No dobra, jedna się znajdzie, ale lepiej mnie nie wykiwaj, bo pożałujesz tego.
Spokojnie, Infected Water, nie wykiwam cię, ale fajnie zdobyłem tą miksturę X i mogę iść teraz do doktorka, żeby mi stworzył moją miksturę. Nie mogę się doczekać, jak zostanę wielkim, strasznym blupem. Doktorku, nie uwierzysz, zdobyłem miksturę X, toksynę taką, która zamieniła kiedyś Infected Water w potwora.
No to czadersko, że ją ogarnąłeś, to daj mi ją teraz, a zaraz przygotuję ci potkę.
To trzymaj wszystkie składniki, które są ci potrzebne i przygotuj mi tą potkę. Nie mogę się doczekać reakcji Szarkiego, jak się wystraszy. Ej, chwila, przecież ja z nim byłem oglądać tą ewolucję, mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa.
No i mam dla ciebie przygotowaną właśnie oto potkę, zobacz, jak się świeci.
Wow, dlaczego ona się świeci? Bloop i nazywa się Bloop, czyli zostanę Bloop. Ej, faktycznie ona się świeci.
Tylko nie pij jej tutaj, pij ją dopiero, jak wejdziesz do wody.
Dobrze, doktorku, będę ją pił, jak wejdę do wody, bo nie chciałbym w sumie wypić tego na lądzie, jak będę jakąś rybą, przecież wtedy się uduszę. No dobra, to w takim razie wchodzę do tej wody i się napiję teraz tej mikstury. Ciekawe, czy mnie zamieni teraz tego blupa, tak jak mówił doktorek. Więc piję to i zostałem mega teraz strasznym blupem, który jest taki wielki, że mi się nawet nie mieści w kamerze, więc jestem mega ciekawy, jak Szarki na to zareaguje, dlatego muszę teraz odpłynąć trochę i poczekać, aż Szarki wejdzie do wody. Wtedy go w taki sam sposób wystraszę, tak jak on mnie wystraszy.
Ale dzisiaj jest świetna pogoda, czas popływać!
Czy wy to widzieliście? Szarki właśnie wszedł do wody, więc to jest idealny moment, żeby go wystraszyć. Du, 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 du. Szarki, jak się teraz z tym czujesz, jak jestem blupem?
Zostaw mnie! Zostaw! Odejdź! Odejdź!
Nie odejdę, tylko ciebie zaraz zjem całego. <laughs>
Nie zjesz mnie, uciekam! Zostaw! Ratunku!
Czego ty się, Szarki, boisz? No zwiewaj, zwiewaj w te pędy. Ja nie mogę, nie wierzę w to, że Szarki się nabrał na to, że jestem blupem. Chodźmy teraz do domku i posłuchajmy, jak płacze.
Didi, Didi, Didi! Chowaj się! Zamykaj drzwi! Czekaj, kowadło, co jeszcze? Dobra, jeszcze jedno. Didi, nie wchodź i barykaduj te drzwi!
Ale o co ci chodzi, Szarki? Dlaczego ty tak robisz?
Didi, to nie ma znaczenia! Bloop mnie zaatakował i on tutaj przyjdzie, dlatego jak najszybciej musimy się schronić. Pomóż mi!
Ale Szarki, sam mówiłeś kiedyś, że blupy nie istnieją, el gran maja.
Jednak istnieje, Didi! Muszę to jak najszybciej zabarykadować, żeby się tutaj nie dostał. Od dzisiaj nie wchodzimy na piętro!
<laughs> Ale ty jesteś głupi, Szarki, chodź, coś ci pokażę.
Co chcesz mi pokazać, Didi? Nie wchodź tam!
Na spokojnie, Szarki, musimy dostać się teraz tylko do wody.
To bardzo głupi pomysł do tej wody, Didi.
Nie, Szarki, to nie jest głupi pomysł, tylko chcę ci coś pokazać, bo to jest mega śmieszne, jak się zachowujesz. Czy jesteś, Szarki, gotowy na to, żeby coś zobaczyć?
No jestem, pokaż mi.
Dobra, to więc skakuję do wody i zobacz, w kogo się zamieniam, jak wchodzę do wody.
To byłeś ty, ty głupku, pożałujesz tego!
Tak, to ja byłem blupem, nawet nie wiem, czy niemu nie strzeliłeś tego, skoro byłeś ze mną oglądać tą ewolucję przecież w kinie blupa.
Pożałujesz, Didi!
Jestem taki smutny, bo ja zawsze chciałem być prawdziwym rekinem, a nie mogę nim zostać. Nie wiem już, co mam robić. Takie pływanie jako człowiek już mnie mega nudzi. Dobra, idę teraz do mojego domku. Ej, co tu jest napisane? Zostań strasznym potworem. Super, nawet nie ma powiedziane Jak? Może tu jest jakiś przycisk? Nie, nie widzę go, nie wierzę. Ej, ale może ja muszę się wysadzić, czyli zginąć i wtedy będę strasznym potworem. Zawsze to działa, dlatego spróbujmy to zrobić. I o nie, to nie, chyba nie zadziałało. O nie, zginąłem, chyba jestem rekinem. Ej, Didi, zobacz, jestem takim strasznym rekinem. Wow.
Szarki, co ty gadasz? Ty w ogóle nie jesteś strasznym rekinem, jesteś po prostu sobą w swojej piżamie, która jest rekinem, nie ty.
Ha, po co ściemniasz? Po prostu mi zazdrościsz, jestem takim strasznym rekinem.
No przysięgam ci na wszystko, co mam, nie jesteś żadnym rekinem, Szarkim, o co ci chodzi?
Ej, faktycznie, miało być, że będę rekinem strasznym. Pewnie to informacja doktorka, idę do niego, może pomoże mi się przemienić. Doktorku, doktorku, czy to była twoja informacja?
Tak, to była moja informacja. Tutaj jest właśnie ta specjalna miksturka, tylko musisz ją wypić, więc trzymaj.
Ale świetnie, dzięki za tą miksturę, wezmę ją i wypiję.
Nie.
Ale zrobię to przy Didim, bo się ze mnie śmiał, więc zobaczymy, czy to zadziała.
Nie wierzę w tego Szarkiego, że on na serio myślał, że jest prawdziwym rekinem. To jest niemożliwe, żeby zostać prawdziwym rekinem w Minecrafcie.
Didi, zobacz, jaką mam kozacką miksturę, dzięki niej będę strasznym potworem.
Ale Szarki, przecież dobrze o tym wiesz, że nie możesz zostać strasznym potworem i w dodatku jeszcze rekinem, tak jak chciałeś nim być.
Mogę, Didi, mogę, właśnie, że mogę, chodź, pokażę ci.
No to Szarki udowodni mi, że ta mikstura działa, bo mi się coś w to nie chce wierzyć.
No dobra, Didi, wchodzę w takim razie do wody się schować i ją wypiję w wodzie i zobaczysz.
Zobaczę to, że się w nic nie zamienisz, bo to jest niemożliwe, powtarzam to kolejny raz.
Ła, jestem strasznym rekinem i zaraz cię zjem.
Co jest, Szarki, ty naprawdę jesteś rekinem.
Pewnie się teraz jaja ze mnie robisz i nie jestem żadnym rekinem.
Przysięgam, jesteś prawdziwym rekinem, tylko trochę mega strasznym.
Faktycznie jestem, ale czadersko.
I co teraz zrobisz jako ten prawdziwy rekin?
Nie wiem, Didi, może będę po prostu tu pływać i zjem wszystkich.
No, w dziwny sposób. Dobra, to se pływaj. Ale zazdroszczę temu Szarkiemu, że jest prawdziwym rekinem teraz. Też chciałbym być jakimś potworem morskim. No to w takim bądź razie pójdę do doktorka, może dla mnie też będzie miał jakąś miksturę, bo skąd on niby wziął tą miksturę? Na pewno od niego. Doktorku, doktorku, bo słyszałem, że Szarkiemu dajesz miksturę. Ja też chcę miksturę przemiany w strasznego potwora morskiego.
Tak, to prawda, dzisiaj rozdaję mikstury, ale niestety Szarki wziął ostatnią miksturę.
Co, jak to Szarki wziął ostatnią miksturę? To czyli, że dla mnie już nic nie ma?
Oczywiście, że coś będzie, ale musisz mi przynieść składniki.
A skąd ja ci niby te składniki wezmę, panie doktorku? Nie mam takiej możliwości teraz.
Spokojnie, potrzebuję tylko ryby, potrzebuję odrobinę wody i jeszcze taki jakiś specjalny składnik, ale musisz wymyśleć coś naprawdę mocnego, i może jakiś kieł. Im straszniejszy i bardziej trudny do znalezienia składnik, tym lepszy będzie ten potwór.
A co jeżeli przyniosę teraz doktorkowi na przykład DNA strasznego potwora morskiego?
O, nie próbowałem jeszcze czegoś takiego, ale to może być naprawdę świetny pomysł.
No dobra, to w takim bądź razie idę teraz po kawałek wody i mam nadzieję, że to doktorkowi wystarczy. Doktorku, przyniosłem tobie wodę, już pierwszy składnik jest.
Ta woda niestety się nie nada, ona musi być tak błękitna jak ta moja
Wełna, widzisz?
Skąd ja niby wezmę ci taką błękitną wodę? Przecież jest jeden rodzaj tylko wody na świecie.
Niestety, ale się mylisz, dlatego lepiej przynieś.
No nie wierzę to w takim razie jak ta woda niby wygląda i skąd ją wezmę? Rybę będzie łatwo mi znaleźć, ponieważ w sumie mógłbym ją wyłowić, ale nie mam wędki, więc może być ciężko mi z tym. Ale za to jestem teraz w porcie morskim i na pewno tu znajdę jakieś ryby gdzieś rozstawione i coś mi się wydaje, że w tych beczkach może być ukryta ryba. Chociaż czekajcie, tu są jakieś skrzynie z rybami. I teoretycznie wystarczy, że kliknę w to i dostałem rybę do ekwipunku, więc dobra, mamy na pewno rybę. Potrzebujemy teraz jasno-niebieskiej wody i jeszcze do tego DNA strasznego potwora morskiego. Skąd ja to wezmę? No nie, i w tym momencie, kiedy powiedziałem o tej wodzie, gdzie ją znajdę, przyniosło mnie w to miejsce i muszę przejść chyba ten parkour straszny. No nie, no nie jest straszny, po prostu jestem słaby w parkour i może dlatego tak reaguję na to. Ale muszę to w jakiś sposób przejść, żeby może zdobyć DNA strasznego potwora albo wodę. Nie wiem, co ja tu dostanę w ogóle, bo na razie mam pokazane bloki, które muszę skakać, żeby zdobyć. W ogóle po co ja to robię? Po co ja chcę być tym potworem morskim? Przecież nie, no dobra, fajnie być potworem morskim. Zazdroszczę Szarkiemu, że jest rekinem. Ja to na przykład chciałbym być blupem jakimś strasznym, no. Słyszałem, że ostatnio bloop jest mega straszny, więc nim bym chciał być. Ale przede mną są teraz toksyczne kolce i muszę iść ostrożnie, bo się zatruję. To właśnie w taki oto sposób. I nie mogę dotykać więcej tych kolcy, bo pożałuję tego grubo, więc chodźmy przy tej ścianie i uda nam się to wszystko ominąć. Tylko co w takim wypadku? Przecież nie mam jak nawet się dostać na drugą stronę, muszę to przeskoczyć, ale i tak oberwałem. Ale zobaczcie, na samym końcu jest woda, która faktycznie jest mega jasna. Teraz mam drabinki, po których skaczę i o nie, tu jest może Squid Game'a. Ale postaram się go zrobić bez żadnego błędu, więc skaczę na ten blok i nie, wpadłem do wody! I ta woda nie była zwykłą wodą, tylko była fejkową wodą, która zadaje damage. Więc dlatego wybieram ten pole, te pole i to pole. Nie wierzę, że mi się udało za... No nie za pierwszym, za drugim razem to przejść. Ale biorę szybko tą wodę i zastanawiam się, jak tylko mogę zdobyć teraz DNA jakiegoś strasznego potwora morskiego. Przeszedłem już połowę mojego świata i nie uwierzycie. Nic nie znalazłem, żadnego potwora morskiego. No nic dziwnego, skoro byłem na lądzie, prawda? Dlatego postanowiłem teraz wyruszyć w wielką podróż morską. Może uda mi się gdzieś w tych wodach znaleźć jakieś szczątki jakiegoś potwora albo jakiegoś delfina i będę udawał, że on jest mega straszny. Tylko mam nadzieję, że żaden bloop mnie nie zje, bo te bloopy są mega przerażające. To są największe istoty na świecie. Albo też nie chciałbym spotkać żadnych piratów, to by było mega straszne.
Ale mi brakuje rozrywki. Nie dość, że jestem głodny, to jeszcze bym coś rozwalił. I ten statek wygląda na mój cel, dlatego do niego podpłynę i po prostu całego go rozwalę. <laughs> Haha, jakie to jest ekstra. No chodźcie tu do mnie, ludziki, zaraz was wszystkich zjem.
No i wykrakałem, przede mną znalazłem wielki statek piracki, tylko jest jakiś rozwalony, chyba przetrwał jakiś atak. Tylko pytanie, czy to był atak piratów, czy jakiegoś potwora morskiego, bo jest naprawdę straszne. Ej, ale chwileczkę, co tam jest takiego? Muszę po to szybko popłynąć i zbadać, co to jest, bo jest mega interesujący, bardziej niż ten rozwalony statek. Ej, chwila, tu jest el gran maja, nie wierzę w to, że ją znalazłem. Czy to jest po prostu zwykła płaszczka Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest, ale wezmę mój nóż kuchenny i wezmę trochę DNA i zaniosę to DNA dla mojego doktorka, może on coś z tego zrobi. A więc, doktorku, przyniosłem tobie wodę tak samo jasną jak ta wełna, tak jak chciałeś. Mam również rybę i DNA strasznego potwora morskiego.
Uhu, to będzie naprawdę niezłe. W takim razie biorę to wszystko i posłuchaj, zaraz przygotuję ci specjalną miksturę.
Nie mogę się doczekać, żeby się przemienić już w tego strasznego potwora i nic o niczym nie mówiłem Szarkiemu, więc pewnie będzie przestraszony, jak mnie zobaczy wśród wód jako najstraszniejszy, potężniejszy potwór.
No nic, mam gotową miksturę, ale powiem ci tylko tyle, masz jej tu nie pić, ponieważ ona, ja wiem już, co to będzie, ale ci nie powiem, musisz to wypić w wodzie, ponieważ chcę mieć jeszcze swoje laboratorium.
Doktorku, a ty masz może pojęcie, jakim będę potworem? Czy to będzie jakoś mega straszny?
Tak.
To jest El Gran Maja.
Co, El Gran Maja? Pierwsze słyszę, ale podobno jest straszna. Dobra, idę ją wypić w wodzie, idę Szarkiego przestraszyć. No dobra, to tak jak doktorek powiedział, wypijam tą miksturę w wodzie i zamienił mnie w straszną El Gran Maję i ona jest naprawdę wielka i potężna. No dobra, jako ten El Gran Maja mogę teraz zjadać wszystkie istoty. Zobaczcie, one giną na hita, bo wszystkie zjadam. Jestem mega straszny, idę teraz szukać Szarkiego w tych wodach.
Bycie rekinem jest naprawdę ekstra, ale nie chciałbym trafić na jakąś straszną postać.
Ej, zobaczcie, tam pływa jakiś rekin, to chyba będzie Szarki, musimy do niego podpłynąć teraz.
O mój Boże, jaki straszny potwór! Muszę stąd uciekać jak najszybciej!
No, lepiej uciekaj, bo to są moje wody, co ty tutaj chciałeś robić?
Nie, przepraszam, ja nic nie chciałem, naprawdę, ja stąd już uciekam, proszę mi nie robić krzywdy.
To radzę podpłyń do mnie, bo to wtedy się dogadamy.
No dobra, tylko proszę nie rób mi krzywdy.
Ale ty jesteś cykorem, Szarki, to jestem ja, Didi, przebrany za El Gran Maję.
Co? Jak ty jesteś takim strasznym potworem?
Poprosiłem doktorka, żeby mi zrobił miksturę dedykowaną taką, żeby cię straszyła.
Ty jesteś chory, Didi, no ale dobra, teraz możemy przynajmniej razem się tu bawić.
Nie mogę się doczekać, żeby wejść do tego sklepu z zabawkami, ponieważ mam bardzo mało zabawek, a tu są zabawki, jakieś super obrazki z samolotami, ale one są śliczne.
Dzieciaku, co cię sprowadza do mojego sklepiku? Pewnie chciałbyś kupić jakąś zabawkę.
Nie, nie interesują mnie w sumie zabawki. Mega mi się podobają te samoloty, one są ekstra.
Te samoloty ci się podobają? No to prawda, samoloty są mega fajne. Może byś chciał kupić jakiś obrazek z samolotem?
Nie, nie chcę żadnego obrazka z samolotem. Ja to chciałbym zostać prawdziwym samolotem, takim, który istnieje. To by było fajne.
Ale dzieciaku, przecież to niemożliwe, żeby zostać samolotem, bo jesteś człowiekiem, możesz jedynie kupić obraz.
Nie, to ja nie chcę tego obrazka, on jest beznadziejny w takim bądź razie. Ja chcę takie przebranie, a najlepiej takie straszne, jak ten samolot.
Podsłuchałem właśnie, że Didi chce zostać jakimś samolotem, dlatego pójdę do sklepu i się przebiorę za jakiś samolot. W końcu przebrałem się za strój samolota, ale Didi będzie mi zazdrościł. Idę teraz mu się pochwalić, I zobaczę jego reakcję. Hej Didi, zobacz na mój kozacki strój.
Ej, kim ty jesteś? Dlaczego masz przebranie z samolotu? Ja taki chciałem!
No, ale ja mam taki strój, Didi, i jest naprawdę nieziemski. Zobacz, jak ja czadersko wyglądam.
Szarki, ale ty jesteś naprawdę, nie mam słów nawet, jak się nazwać, bo to jest mega przykre. Dobrze wiedziałeś, że ja chcę takie przebranie i sam takie kupiłeś.
<laughs> Haha, no nieprawda, nie wiedziałem. Po prostu sobie kupiłem, bo kocham, Didi, samoloty.
Ta, jasne, kochasz samoloty, ciekawe od kiedy. Ale ten Szarki zawsze mi robi w taki sposób na złość, że kupuje te same przebrania, które ja chcę.
Czekaj, czekaj, czy ja dobrze słyszę? Chcesz być jakąś postacią albo rzeczą?
Dokładnie, chcę zostać takim samolotem, który może latać albo straszyć, obojętne.
No to dobrze się składa, bo mogę cię w coś takiego zamienić. Bo nie wiem, czy wiesz, ale zajmuję się przemianą ludzi w różne postacie, dlatego mogę pokazać ci też swoje prace.
Nie wiem o tym, ale teraz już wiem, więc możesz mi pokazać, doktorku, gdzie są te twoje prace.
Tylko zobacz, po lewej stronie jest człowiek hamburger, tutaj jest zły święty Mikołaj, a tutaj człowiek kaktus.
Wow, i naprawdę ktoś chciał zostać hamburgerem i go przemieniłeś w hamburgera?
No oczywiście, że tak, przecież widzisz.
No widzę i nawet widzę, że kogoś zamieniłeś w Mikołaja, ale mu zrobiłeś wielki bebek i człowiek kaktus, czyli że jest duża szansa na to, że zamienisz mnie w człowieka samolota, tak?
Tak, mogę zamienić cię w człowieka samolota. Dobra, to w takim razie, jeśli mam cię zamienić w jakiś samolot, musisz przeprowadzić ze mną wywiad. W takim razie zapytam cię teraz o podstawowe rzeczy.
No dobra, doktorku, to pytaj mnie o wszystko.
Dobra, to musisz mi powiedzieć, czy ty chcesz być jakimś strasznym samolotem, czy może nie strasznym.
Na początku chciałem być grzecznym samolotem, ale Szarki mnie zdenerwował tym, że też się przebrał za samolot, więc w sumie chcę być strasznym samolotem i go straszyć.
Okej, zapisuję. Ach, powiedz mi, chcesz mieć jakiś ogon duży, może mały, czy coś w tym stylu?
Ogólnie to chciałbym na przykład mieć taki długi czerwony ogon i cztery łapy, takie jak ma dinozaur, ale też czerwone.
Dobra, a powiedz mi jeszcze tylko jedno, czy chciałbyś mieć jakieś duże kły, czy może nie?
Tak, takie ogromne, taką wielką szczękę chciałbym mieć.
Myślę, że jesteśmy w stanie to załatwić. W takim razie wywiad został przeprowadzony, to teraz musisz tylko poznać historię tego samolotu. Czy na pewno chciałbyś nim zostać?
No oczywiście, że chcę nim zostać, po co mi jakaś głupia historyjka? Doktorku, przemieniaj mnie.
Nie mogę tego zrobić, pierw musisz przeczytać historię!
No dobra, to zaprowadź mnie do niej. Doktorku, to miała być historia o samolocie, a nie o jakichś dwóch kotach.
Oglądaj tą historię lepiej i mnie nie denerwuj.
Rodzina kotków rezerwuje sobie bilety na wakacje. No i co z tego, że rezerwują sobie bilety na wakacje? Ja chcę zostać strasznym samolotem.
No, zaraz zrozumiesz, dlaczego oni sobie to rezerwują.
Kotki dotarły na lotnisko i czekają już na swój samolot. No super, ja też czekam na swój samolot, doktorku, tak się dobrze składa.
No właśnie, ale zobaczysz, co dalej z tymi kotkami.
Kotki widzą swój samolot po raz ostatni przed tragedią. Jaką tragedią? Przecież to jest zwykły, dobry, fajny samolot.
No, to prawda, to jest dobry samolot. Pokażę ci coś jeszcze.
Co niby? Wojsko ładuje tajny, niebezpieczny ładunek do tego samego samolotu, żeby przewieźć go w tajemnicy?
Ej, chwila, przecież to jest jakieś radioaktywne coś.
Ja wiem, co to jest, a ty się zaraz dowiesz, tylko chodź, musisz przeczytać dalej.
Nie no, się zaczynam troszeczkę bać. Mały kotek jest przerażony, bo bardzo chce lecieć na swoje pierwsze wakacje, a tam normalnie ładują ten ładunek radioaktywny. Ten kotek musi być taki przerażony, że mi się nie chce być w jego tutaj skórze teraz.
Każdy byłby przerażony. Dobra, chodź, pokażę ci dalej, bo oni już wystartowali.
Nagle samolot wleciał w niebezpieczną burzę. Ej, co jeżeli piorun walnie w ten ładunek radioaktywny? Przecież wszystko się wtedy spali i wybuchnie.
<laughs> No właśnie, Didi, no właśnie, dlatego zastanów się, czy chciałbyś być tym samolotem. Dobra, chodź dalej.
Tak, chciałbym być tym samolotem, zapowiada się spoko. Przez turbulencję toksyna wydostała się ze skrzynki. Wiedziałem, że coś takiego się wydarzy.
Haha, no, ale zobacz, bo to nie była zwykła toksyna, co zabija ludzi, tylko zobacz na to.
Nagle samolot zaczął się przemieniać przez ładunek radioaktywny. Ej, faktycznie, zobacz, co mu się dzieje temu samolotowi.
No właśnie, cały się rozwala, biedne kotki, chyba nie dolecą tam, gdzie chciały. Patrz na to!
Na co mam Jezu, jaki on jest straszny! Co ja takim strasznym samolotem będę?
No, chciałeś takim być samolotem, to teraz musisz odpowiadać za to.
No. Samolot zamienił się w Infected Sky i chciał zjeść biedne kotki. Nie, nie jest tych kotków w strasznym samolocie. Ja bym nie zjadł tych kotków, jakbym nim był.
No właśnie, ale zobacz, co było dalej.
Kotki zaczynają uciekać, ale co, doktorku, co było dalej?
Dalej to tylko historia, musisz się domyśleć, co było dalej. Co, dalej chcesz być tym samolotem?
Tak, dalej chcę być, to moje marzenie zostać prawdziwym samolotem. A więc, doktorku, mam nadzieję, że przygotowałeś dla mnie projekt tego samolotu, w którego się zamienię.
Oczywiście, że przygotowałem, Didi. Wejdź teraz do tego pomieszczenia.
No dobra, to wchodzę do tego pomieszczenia i co się niby ma wydarzyć?
Zaraz odpalę dźwignię i dzięki temu zamienisz się.
No nie, tylko... Nie, w sumie tak, zamieniam się w końcu!
Ej, doktorku, czy ta przemiana zadziałała, bo jakoś dziwnie się czuję.
Oczywiście, że zadziałała. Chodź, wyjdź i zobacz.
Nie wiem, czy chcę patrzeć, bo naprawdę czuję się mega wolny.
Ho, no zobacz, zobacz, jak wyglądasz.
Ej, faktycznie wyglądam tak, jak chciałem wyglądać, czyli jestem samolotem, mam straszne łapy dinozaura, długi czerwony ogon i wielkie kły.
Dokładnie, tak właśnie chciałeś wyglądać. Teraz możesz iść i wystraszyć Szarkiego.
Ale jestem teraz mega strasznym samolotem. Jestem już na naszym osiedlu z domkami, a przede mną jest domek od Szarkiego i on właśnie w swoim domku. Więc idę go teraz nastraszyć, tak jak on mnie zdenerwował, to ja go przestraszę. Najpierw zacznę może mu pukać do drzwi i bawić się drzwiami.
Chwila, dlaczego te drzwi się otwierają i zamykają? O co tutaj chodzi?
Chodzi o to, że do ciebie przychodzi samolot.
A, jaki straszny samolot, ja już nie chcę się bawić w takie przebieranki, co to jest?
Jestem naprawdę groźnym potworem i nazywam się Infected Sky.
Proszę, zostaw mnie w spokoju, ja nie chcę, żebyś mi nic zrobił.
Ja ci zrobię to bardzo dużo, ponieważ się śmiałeś ze mnie, że nie mam stroju samolotu.
A, chwila, czekaj, to ty, Didi?
Tak, to ja, mój doktorek przemienił mnie w prawdziwego potwora, tak żeby się na tobie zemścić.
Proszę, zostaw mnie w spokoju.
Nie zostawię cię, bo muszę cię właśnie w tym momencie zjeść.
Nie no, Didi, proszę cię, odmień się w końcu, nie strasz mnie już.
Przepraszam, Szarki, ale i tak zostanę do końca życia.